Siema, z tej strony wojti_x. Dawno siebie nie widzieliśmy na odcinkach, bo już ostatnio był stream, na którym prawie w ogóle osób nie było, więc padłem na pomysł, żeby zrobić taki odcinek, w którym po prostu gram areny. Żadnego challenge'u ani nic, po prostu areny. Widzimy się. Ja nie jestem tu sam, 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 ja nie jestem tu sam. Nie jestem tu sam, ja nie jestem tu sam, ja nie jestem tu sam, ja nie jestem na tym świecie sam. Mam swój gang, mam swój gang, moi mam. Dobra, już jesteśmy. <sighs> Lecę. Lecę na Starka. Oczywiście lecę tutaj. Ja zawsze latam na ten domek. Na halę. Bo tutaj, o, lata bardzo dużo osób, a tutaj latają osoby, które... Kilka osób zawsze tutaj lata, bo na przykład widzą, że na przykład ktoś im poleciał tu na broń, to one szybko tutaj zawracają. Tylko że czasami jest problem, że ktoś wyląduje przed tobą. I to jest ten jedyny problem. Ale tak to nie ma zastrzeżenia. Jezus! Jezu! Ci, ale że on mnie nie widział? On mnie widział. On mnie widział! O. Jaki fajny chłop. XD. No nie. On mnie trafić nie umie. <laughs> Jezus, ale chłop. O nie, chłop dostał jakiegoś laga mózgu. O nie, to przeze mnie? Jestem. Jest zielone żywopłoty wreszcie. I moją ulubioną miejscówką są żywopłoty, zalew i słone. To Dla mnie żywopłoty to są takie drugie słone, tylko że na żywopłotach jest trochę mniej spoconych. Bo to jest taka mała miejscówka trochę, ale dużo osób w miarę na nią lata. Ale nie tak dużo jak na słone, bo na słone nawet się nie da wylądować. To jest kto pierwszy, ten lepszy. A tutaj czasami... Ja na razie na wizualizacji dźwiękowej widzę, zauważyłem tylko dwie osoby. Więc pog? O, skrzynka, pog. Moja reakcja na skrzynkę. O, skrzynka, pog. Pokrzam, skrzynka. O, druga skrzynka. Jeszcze... Dobra, ja tę grę muszę wygrać. Ja tę grę muszę wygrać. Nie, nie ma nie. Nie ma nie. Nie ma nie. A chłop jeden chyba gdzieś tutaj poleciał. Dobra, mam poduszki, nie mogę ich zużyć, chyba że w nagłych <laughs> wypadkach. Jezu, nie. Jak powiedziałem w nagłych wypadkach, to już wybuchło. <laughs> Jezu. Ktoś, chociaż jak, bo ja mam 10 lat. Jak byłem mały, oczywiście nadal jestem mały, ale jak byłem takim prypeciem, to oglądałem Czajki Piraci z Nibylandii. No i tam był ona, tam była taka babka, która zawsze mówi: No i co teraz? Ha, pompę mam. Widzisz? Dobry jestem jednak, nie? PogChamp. Co ty robisz? Co ty robisz? Chłopie, z pompą nie wygrasz. Chłopca, kuźwa, nie wiem. Jakiś oszołomiony jest.
Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ty, poczekajcie, bo mi pad sam bije. No, paruj. Oszałamiony jest. Z pompą chłop nie wygra. Oszałamiony. Ty, chłop tu jest. To poga. O nie. Ej, czemu? Ej, co jest? Ej. Ej. Na dzisiaj to już koniec. Możecie mi ocenić, jak gram, a to była słaba bardzo gra. To były bardzo słabe gry. Oj, to były bardzo słabe gry. Może kiedyś nagram jeszcze jakiś filmik, ale nie wiem.